Dzień dobry. Dzisiaj się będę chwalić sobą, bo jak już wiecie, jestem bardzo bardzo mądry, jak widać, i zawsze robię to, co powiem, i nawet Kononowicz nie zaprzeczy tym swoim, co się stało się, bo ja jestem bardzo mądry. Macie powody, by mi dziękować i kłaniać się mi, bo ja powtarzam jeszcze raz, ja jestem waszym panem i władcą i pamiętajcie o tym. Ja to rządzę, a Tusk kłamie i wszyscy kłamią, tylko ja nie, bo ja jestem chrześcijanin, nie to co Tusk, i jestem od niego piękniejszy, a to w polityce ważne, bardzo ważne, powtarzam jeszcze raz, ja jestem ładniejszy. I raz się nie podtarł, jak go podglądałem z bratem w kiblu, ha ha ha, ale mu teraz łyso, a teraz ja powtarzam jeszcze raz, ja wniosę wam postulaty, które obiecałem i spełniłem w ostatnich 2 latach, a i możecie mi bić brawo, bo ja lubię czuć się najważniejszy na świecie, choć nie muszę się czuć najważniejszy, bo ja po prostu jestem najważniejszy i basta. Potaniało masło. Masło.
Bez tego, szanowni państwo, Polska nie może się rozwijać, nie może żyć.
Tak, bez taniego masła Polska nie może żyć. I tylko to zmieniłem, bo na inne rzeczy czasu mi brakowało. Jak ktoś myśli, że jestem downem, niech klaszcze. Jak ktoś myśli, że jestem mądry, to niech teraz bije brawo. No trudno, macie w ryj. A jak ktoś uważa, że powinniśmy kończyć, bo zaczynam pieprzyć głupoty, to niech klaszcze. Dobra, wygraliście.
Ja często w tej minionej już kampanii wyborczej mówiłem w różnych miejscach.